Scooter, jestem twoim ojcem.
Bachorem.
Wstaw tutaj scenę ze Star Warsów.
<laughs>
I am your father.
A ja idę jeszcze tutaj, bo tutaj mnie nie było.
To chyba się pojebało. Chodź tu.
Ostatnio byłem tutaj, jak ciebie nie było w domku.
Chodź tu.
Nie zostaw. O!
Chodź tu.
Ty masz tu winko!
Nie, nie, nie pij! Nie pij!
Bourbon!
To jest moje!
O!
To jest moje!
O!
Zostaw to!
O!
To jest moje.
Tak, pijemy!
Moja setunia, moja setunia, moja setunia.
Nie ma mamy!
Synu!
Woo! Ale faza!
Chodź tu.
Nie, zostaw mnie.
Synu!
Spierdalaj, spierdalaj.
Chodź tu.
Spierdalaj.
Synu, chodź tu. Synu!
Ja chcę bourbon.
Nie, zostaw moje.
Bourbon. Ui!
Synu, kurwa. Synu, bo się najebie, kurwa, synu. Działa. Kurwa, ale jakie kurwa ciśnienie tam masz w tej gębie.
O kurwa. Niedobrze mi. A widzę latający komputer, dekoder.
Kurwa, mać, nawet ja w tym wieku się tak nie najebałem jak ty.
Piesio! Mamy bulldoga!
Synu? Synu? Synu, zostaw!
Mamy psa!
Zostaw! Dobra, chuj z tym. Zabieram ci... Synu?
Kurwa.
Synu, o kurde, pralnie. Halo, gdzie koryta?
O klocki. O, jakie ładne klocki.
Synu, chodź tu. Synu. Synu. Synu, chodź tu.
Co to?
Nie jedz tego.
Co jest w tej szafie?
Synu.
A! Kurwa!
Chodź, synu, wracaj. Synu.
Stary, stary, nie wciągaj mnie odkurzaczem.
Nie.
Ja nie lubię tych zabaw.
Synu.
Ile razy ci mówiłem, że nie lubię tych zabaw, a kurwa.
Chodź tu, chodź, synu. Idziemy, idziemy. Synu, co jest? No, jesteś głodny, synu.
Puszczaj.
O mój Boże, ała, synu!
Puszczaj mnie. Ała, kurwa, spierdoliłem się ze schodów przez ciebie, główka mnie boli.
Synu! Synu! Synu, wracaj! Jesteś głodny, synu.
Ała. Biegnę, kurwa, biegnę, umiem chodzić na dwóch nogach, tato!
Synu, synu, bo się udusisz.
Tato, ja stoję na dwóch nogach!
Synu.
Tato!
Cześć, synu.
Tato, stoję na dwóch nogach, chodzę.
Chodź, synu, musimy cię nakarmić.
Dobrze, idę już, jestem tuż za tobą.
No, chodź. Chodź, synu. Synu, gdzie ty idziesz, synu? Nie, nie wpierdalaj.
Masz, strzelam w ciebie, stój, policja, o kurwa.
Nie wolno, synu. Stój, policja! Stój, synu!
I.
Policja! Ale nie mogę strzelać w ciebie, synu. Czemu nie mogę w ciebie strzelać? Nie wyjdziesz stąd. Czekaj, jak mogę to rozłożyć? Jak to rozłożyć?
Jak strzelać?
Ja pierdzielę, kto te drzwi tak skonstruował?
O. Masz po nóżkach, po nóżkach go.
Ła. Synu!
Tam się chyba nie da wejść.
Coś ty mi zrobił! Synu! Stary, zawału dostałem.
Tato, tato, ośmiornicie się bawisz.
Synu, zawału dostałem.
O kurwa!
Chodź, synu, idę cię nakarmić, ty zaraz mi ten.
Co to? O, o.
Kitujesz.
Pieluszka. Pieluszka była w koszu.
O kurde!
Ui! Kurwa, fajnie!
Co jest?
O kurwa, ale mam długą rękę.
Synu, wracaj. Ła!
O, o, o.
Synu, potknąłem się, pomocy.
Jak z tego wyjść?
Synu. Czemu ja to mam? Co to jest?
Trampolinę mamy na ogrodzie, kurwa!
Synu, gdzie jesteś? Synu?
O kurwa, rozjebałem się.
Synu?
Kurwa, w ziemi byłem. Dobra, nie wiem.
Ła!
Jak to wszyscy nie wie, gdzie jestem.
Halo, wszystko się potyka. No, jedz.
O, niszczarka do drewna. A kurwa.
Nie, synu, nie do niszczarki!
Niszczarka do drewna.
Gdzie jest ten?
A to trzeba włączyć.
Gdzie jest...
O, trzeba klucz. O, kurwa, nie chcę owoczków.
Zryj to, synu, zryj to, synu.
Zostaw mnie, nie lubię tych twoich bananów.
Nie.
Nie wkładaj mi banana do mordy.
Nie dostaniesz klucza. Nie dostaniesz klucza, synu. Czekaj, jak to działa?
Nie wkładaj mi banana do mordy. Łączę się z betonem, nie rozumiesz, kurwa, jestem w cemencie.
Synu, czemu jesteś dalej głodny?
Idź sobie.
Synu, zjedz pomarańczkę.
Idź sobie.
Marudzisz.
Idę do ulubionego pokoju wszystkich dzieci w Who's Your Daddy, czyli kuchnia.
Ała, synu, wracaj. Synu! Wracaj.
No ty, co ty mnie patelnią, kurwa, nakarmiłeś?
Zjedz.
No kurwa, przestań mnie karmić. Mam kwiatki w dupie przez ciebie.
Synu.
O, kwiatki, kwiatki. No puść, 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 puść mnie, kurwa.
Synu, nie, nie wolno. Nie, synu. Ła!
Puść mnie. Jestem coraz bardziej zielony.
Dobra, synu, tak mnie zaraz wkurzysz, że ja cię sam zmielę.
Będę... O, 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 szkło! Talerze, talerze.
Nie, synu.
O, lizaczek. O kurwa!
Nie, nie wolno.
O, ale faza, kurwa, sugar!
Nie. Synu. Synu.
Sugar daddy, sugar candy, sugar!
Nie, synu. Ła.
Jem wszystko, kurwa, wszystko, wszystko, wszystko.
Synu, bo zaraz ci wątroba siądzie.
Baterie, Jezus, jak każdy lubi baterie.
Nie, synu, nie baterię, nie baterię.
W szkole wszyscy lubią baterie, wiesz, tatuś? Gdzie jesteś?
Synu.
Masz, kurwa, o ty, kurwa. Nie, o Jezu!
O kurde, co ja... Synu, gdzie jesteś?
Byłem na wiatraku.
Synu, nie, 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 nie top się, nie, nie, gdzie ty idziesz?
O, o. Pa, tatuś.
Synu.
Co jest, kurwa? Ja pierdolę!
Synu, synu,
O kurwa! Czemu ty byłeś malutki? Idź sobie ode mnie, ja pierdolę. O, o jakiś...
synu, wracaj.
Nie!
O, dobrze, mama wróciła z pracy.
Tatuś wyglał. Mama wróciła.
Mama wróciła z pracy. Chcę być teraz, chcę być synem.
Ej, kurwa, ta gra jest dobra, ja pierdolę. Jakie to jest zajebiste.
Babciu, to jest zajebiste!
Mateuszku, jestem twoim ojcem i...
Nie, nie, nie chcę.
Ogólnie...
Tatę, możemy się pobawić, ja cię będę gonił kosiarką.
Jaki hot... <gasps> Mam przepychaczkę! Synu!
Synu, o kurwa, jak ja zapierdalam.
Tato, tato, mam tableta, mam tableta.
Cześć, cześć, syneczku.
Tato, tato, zagrajmy, tato.
Patrz, trzymam cię za dupę.
Nie, zostaw mnie, tato, zagrajmy w Brawl Stars.
Ja ci tu coś zaraz dam fajnego. Chcesz trąbkę? Masz trąbkę. O kurwa.
Tato, puść mnie, tato.
Kurwa.
<clears throat> Tato.
Jak cię kurwa puścić? Dziecko, mam klejące ręce. Czekaj, kurwa, nie umyłem. O kurwa, gram z... O kurwa.
Ty mi robisz.
Dziecko, dzisiaj nauczymy się grać na trąbce. I powiedz, tatuś się kiedyś uczył.
Tato, co ty mi robisz?
Ładnie gram?
Tato. Tato, puść mnie, tato.
Co mogę z dzieckiem zrobić na przykład? A mogę cię do czegoś wsadzić? Na przykład do samochodziku?
Tato, utop mnie.
O kurwa!
Tato, <laughs> gdzie jesteśmy?
Gdzie jestem?
Tato.
Mam...
Tato, tato, ja nic nie widzę.
Też nic nie widzę. Jesteśmy w czarnej dupie, dziecko. To jest właśnie odbyt twojej starej.
Tato, a mówisz, że przecież tak się nie robi dzieci.
Co ty robisz, dziecko? Uspokój się. Poczekaj.
Kurwa, to nie działa, tato.
Spokojnie, przegadajmy to.
A nie, tato, czekaj, to działa chyba. Tato?
Tak?
Coś ci robię?
Nie. Synku.
Nie, chujowa zabawa.
Synku.
Tato, tato, naucz mnie prowadzić.
Synku, synku, dobrze, nauczę cię dzisiaj prowadzić, ale jak ci się podoba mój wąs?
Tato.
Inspirowany austriackim malarzem.
Tato, mówisz, że zabiłeś 3 miliony, 3 miliony? To było, nie wiem, nie uważałem na historię.
Nie zabiłem nikogo, bo ja nie zabijam, tak samo jak ty, dziecko, musisz żyć.
A, nie wiedziałeś. Tato, tato, ja prowadzę.
Taty, synku, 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 stój, synku, synku, synku.
Tato, ja prowadzę. Tato. Tato, nie daj mi prowadzić, tato, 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 daj mi kluczyki, tato, tato.
Synku, nie. Nie, synku, nie. Synku, synku.
Jak, tato, zobacz.
Ja, synku, nie prowadzisz, ała, kurwa, synek.
Tato, ja prowadzę lepiej niż ty.
Synek, przestań, nie możesz, nie możesz.
Tato, tato, czy ty kogoś Ała!
Synek, wychodzimy stąd.
Tato, nie, tato, pójdź. Tato, nie, nie, pójdź. Do pralki mówisz, tato.
Wet Daddy.
Ja chcę... Tato, tato,
Wet Daddy Turbo Dry Daddy Speed Load.
tato, muszę się umyć, tato. Tato, odpalaj.
Nie, synku.
Tato, tylko jakiś ładny zapachowy płyn. Proszę, tato, ładny zapachowy.
Dobrze, już ci tam leję. Już leję, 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 czekaj do dna.
Macham, tato, macham.
O, aż bańki poszły.
Tato, tato, zielony jesteś.
Spokojnie, dziecko, to wszystko będzie dobrze. Jeszcze ci tam dam, czekaj.
Tato, ja chcę się ten.
Masz, o, masz mydło.
Włączaj pralkę, tato.
Włączam.
Nie włączyłeś.
Start!
Wow!
Dobrze, synek, dobrze, tak!
O tak!
Yeah!
O Boże! Jestem jak ryba!
W końcu jesteś umyty, w końcu.
Tato! Tato!
Matka cię tyle czasu nie myła.
Nie mogę już! Tato, ja już nie mogę oddychać na lądzie!
Chodź, synku, gdzie jesteś?
Tato, ja nie mogę wstać!
Synku? Synku? Synku?
Nie ma mnie, tato! Nie ma mnie, tato! Idę się jeszcze i powiedzieć, nauczyłeś mnie czegoś ważnego.
O, synku, chodź! O kurwa, bananek się rozjebał.
Muszę być czystszy. Nauczyłeś mnie czegoś bardzo ważnego.
Nie, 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 synku, nie, nie, nie.
Muszę być jeszcze czystszy.
Synek, synek, nie.
Muszę być jeszcze czystszy.
Kurwa. Synek, synek, czekaj, synek. Synku, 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 bo jesteś fioletowy, synku, synku.
O co chodzi, tato? Tato? Tato, tato, duszę się, ja się tu...
Kurwa, synek, synek! Zawsze chciałem rysować, jak mój tata, austriacki malarz. Zawsze chciałem rysować.
Tata, utrzymaj życie, utrzymaj zdrowie.
O kurwa, gram na flecie, nie fu, to dla gejów. Ja gram na perkusji, sąsiedzi mnie usłyszą. Woo!
Dobrze, i tak nienawidzę sąsiada. Kiedyś na niego psy naślę.
Ja! On nie wie, jak się fajnie skacze na waszym łóżku! Oj, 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 kurwa, oj, Tatuś, chyba nie masz kamer, co nie?
Synu, nie na łóżko, nie na łóżko, synu. A myślisz, że czy jak cię patrz widzę?
Bo się łóżko rozjebało.
O ty chuju mały, wydziedziczę cię kiedy, wydziedziczę cię.
<gasps> Co to za duże
Będziesz duży.
moisturizer. Tato, bo znalazłem moisturizer. Taki, to jest taki biały krem.
Nie, synu, to moje, synu, synu, zostaw to. Synu, to moje, zostaw to.
A jeszcze znalazłem jakiegoś digidonga.
Synu, nie, to mamy możliwe.
To jest jakiś duży digidong. Nazywa się Swing... Nie, Strange Rubber Dong.
Synu, porozmawiamy o tym za 10 lat.
I przeglałem.
Synu, zostaw mi karpia.
Przeglałem jako biały bobas w lodówce.
Jak gwiżdżę. Dobra, synu.
O kamienie, kamienie.
Sy.
Tato, zakamieniowałem się.
Pierdal.